Witaj, drogi widzu. Z racji tego, że jestem typową humanistką, mój wewnętrzny i zewnętrzny świat to świat powiązany z szeroko pojętym słowem. Z matematyką nie jest mi po drodze. Od matematyki nie da się jednak uciec. Jest bowiem wszechobecna, także i w humanistyce, także i w codzienności. Jedną z prawd matematycznych, o której dziś chciałabym na kanale wspomnieć, jest pewna ciekawa i jedyna w swoim rodzaju zależność matematyczna, zależność, która jest na tyle kluczowa, ważna i dotykająca nieustannie każdego z nas, że warto o niej cały czas w swoim życiu pamiętać. Jest to bowiem prawda, klucz do szczęścia. Prawda owa brzmi: na ile procent oddajesz się w życiu Jezusowi, ufasz Jezusowi i kochasz Jezusa, na tyle procent jesteś w życiu szczęśliwy. Im bardziej człowiek opiera się w życiu na Bogu, im większą ma wiarę w Boże Słowo, Bożą mądrość, rację i miłość, im bardziej chętnie gotów jest pełnić Bożą wolę, im bardziej chce żyć na Bożą chwałę, im bardziej się odprzyziemnia i stroni od grzechu i łamania dekalogu, im bardziej próbuje kochać Boga i ludzi, tym bardziej jest w życiu szczęśliwy. Ma w sobie więcej radości, poczucia zadowolenia, spełnienia i pokoju. Warto wypróbować tę procentową zależność na sobie i przekonać się na własnej skórze, jak piękne, niesamowite i zaskakujące może mieć ona odzwierciedlenie w naszym codziennym życiu. Warto wypróbować tę matematyczną zależność na sto procent.